Hej wszystkim, mam na imię Samantha, jestem dzieckiem restauracyjnym restauracji Koloseum u nas w przepięknym Turku. Dzisiaj będziemy robili tortelli con la coda. Są to w zasadzie pierogi. Najzwyczajniej w świecie, tylko włoskie, więc będą robione z ciasta makaronowego. Zaczniemy sobie może od listy zakupów. Czego potrzebujemy? Potrzebujemy przede wszystkim do farszu ricotty. Taką, jaką znajdziecie, każda jest dobra. 250 gram. Potrzebujemy szpinaku. Ja używam mrożonego, ponieważ świeży i tak trzeba ugotować, więc jest to generalnie strata czasu. Szpinaku bierzemy około 100 gram, w zależności jakie kosteczki macie, nie ma to jakiegoś wielkiego znaczenia. Jeśli lubicie szpinak, możecie dać więcej szpinaku, mniej sera, jak lubicie. Szpinak rozmrażamy i drobno siekamy. Oprócz tego do doprawienia potrzebujemy garści parmezanu. Lubimy parmezan, więc parmezanu nie żałujemy. Oczywiście sól, pieprz i gałkę muszkatołową. Sól, pieprz i gałka nie posiadają ilości, robimy to tak, jak lubimy i jakie mamy smaki. Jeśli chodzi o ciasto, to oczywiście mąka, 400 gram, 2 jajka i troszkę wody. Myślę, że tak 70-80 ml i tak będziemy ją dodawać po troszku. Musimy zobaczyć po prostu, jakie będzie ciasto. Jeśli chodzi o przyrządy, potrzebna jest nam stolnica, wałek i nóż. Ja mam akurat kółkowy, bo wygodniej nim się później kroi, ale spokojnie ze zwykłym kuchennym sobie poradzicie. I widelec jest bardzo pomocny przy zagniataniu ciasta. Nie wiem, czy o tym wiecie, ale zaraz się dowiecie. Ok, więc zaczniemy sobie od farszu. Miseczkę, cyk, ricottę trzeba otworzyć. Do tego szpinak, parmezan, troszkę gałki muszkatołowej, ja akurat lubię, więc będzie jej trochę więcej, nie musicie jej tak dużo sypać. Sól, ja mam akurat świeżo mielone przyprawy, aczkolwiek możecie używać tych już zmielonych, nie jest to żaden problem. Okay. I teraz po ludzku wszystko zagniatamy. Łatwiej się to robi ręką niż widelcem. Trzeba ten szpinak dobrze z tym serem wymieszać.
Jak już zagnieciecie, spróbujecie i uznacie, że farsz jest idealny, odkładamy go na bok i zabieramy się za ciasto. Mąkę. Robimy w niej taką małą dziurkę. Jeśli ktoś kiedyś robił pierogi, to wie, o co chodzi. W ten krater wrzucamy sobie jajka. Wodę, ale nie całą, żeby też ciasto nie wyszło za luźne. I właśnie teraz potrzebny nam jest magiczny widelec. Teraz jest taka fajna sprawa, że nie ubrudzimy sobie rączek, a ciasto nam się powoli zagniecie. Zgarniamy sobie mąkę z brzegów i mieszamy sobie z jajkiem i z wodą, żeby ciasto było w miarę suche. Wtedy będzie łatwiej się ugniatało już ręcznie. Taką kulkę możemy swobodnie już przerzucić na stolnicę. Podsypujemy sobie teraz blat mąką, żeby nam się ciasto nie przykleiło. I przechodzimy do wałkowania. To już jest koniec. Praktycznie zbliżamy się do gotowego dania. Odrywamy kawałeczek, nie za duży. Możemy go w rękach sobie trochę rozrobić na taki bardziej prostokąt. I wkładamy znowu swoją siłę i wałkujemy na dosyć cienkie, naprawdę cienkie ciasto, żeby nie było problemu z kolei z dogotowaniem się. Ok, ciasto mamy rozwałkowane. Widzicie, mimo że ono jest naprawdę cienkie, możecie sobie przerzucać w palcach, jest bardzo zbite. Teraz przechodzimy do kolejnej części, a mianowicie krojenia. Biorę swój magiczny nóż i obcinam brzegi, tak żeby łatwiej później było wyciąć nam prostokąty. Można sobie obciąć więcej, mniej. Na początek lepiej więcej, ponieważ te pierogi wychodzą wtedy równiejsze pierogi. Kroimy mniej więcej 5 do 10 cm. Ważne, żeby to nie były kwadraty, tylko bardziej prostokąty. Więc ja sobie może podzielę na 3. Myślę, że będzie ok. Nakładamy sobie farsz. Do farszu potrzebna nam jest łyżeczka najlepiej. Łyżeczka albo łyżka, obojętnie. Bierzemy dosłownie na dzióbek, może trochę więcej, w zależności też jakie Wam się ukroją prostokąty. Nie robimy kółeczka na środku, tylko bardziej po przekątnej.
Zawsze możecie poprawić to sobie palcami. Ja tak robię, jest wygodniej. Ok. I teraz zabieramy się do najważniejszej części i tej najfajniejszej, bo wzór, w jakim są lepione, jest po prostu przecudowny. Wymaga trochę ćwiczenia, ale bez przesady. Każdy jest w stanie się tego nauczyć. Więc tak, bierzemy sobie prostokąt na ukos, tak żeby rożek leżał pomiędzy palcem wskazującym a środkowym. Zaginamy tak zwaną, no w sumie to nie jest jeszcze dupka, to jest początek. Więc zaginamy początek, robimy taką małą zakładkę. I teraz robimy takiego ala warkoczyka, czyli robimy z jednej i z drugiej, z jednej i z drugiej, na zmianę, aż do samego końca. Końcówkę spłaszczamy. O, i stąd się właśnie wzięła nazwa tortelli con la coda. Coda po włosku oznacza najzwyczajniej w świecie ogonek. Mamy kluseczki z ogonkiem. Takie kluseczki robiła dla mnie babcia. Może Wy zrobicie je swoim dzieciom, mężom, siostrom, bratom, kuzynkom, obojętnie. Myślę, że na pewno będą im bardzo smakować. Kiedy zagotuje nam się woda, oczywiście z solą, jak na wszystko inne, wrzucamy nasze kluseczki, nie potrzebujemy do tego żadnego oleju, one się nie skleją. Jedyne co musimy zrobić, to zmniejszyć ogień na średni, bym powiedziała. Ja pracuję na dużych palnikach, więc u mnie jest minimalny, ale w domowych warunkach będzie to taka średnia moc palnika. Chodzi o to, żeby te kluski na łączeniach nam się dogotowały, na tej plecionce, która jest na górze, ponieważ tam są troszkę grubsze. Myślę, że będą się gotować około 7 do 10 minut, w zależności jakie cienkie macie ciasto. Musicie wziąć to pod uwagę. Zawsze warto sobie po prostu jedną wyjąć, przekroić i spróbować, czy już doszła. No i czekamy. W międzyczasie gotowania się naszych tortelli zrobimy sobie do nich mały sosik, więc rozpuszczamy sobie masełko na niezbyt dużym ogniu, żeby ono się nie spaliło. Pod koniec rozpuszczania się masła możemy spokojnie dodać sobie już posiekaną cebulkę i przepołowione pomidorki koktajlowe. I wszystko lekko podsmażamy. Chwilkę przesmażamy i po tej chwilce podlewamy sobie wodą.
I również na takim średnim ogniu sobie gotujemy. Oczywiście trochę soli i pieprzu. Oczywiście sos generalnie jest tutaj opcją dowolną. Możecie to zrobić po prostu na samym masełku z ziółkiem, możecie to zrobić tak jak ja, możecie użyć mięsnego sosu. Naprawdę włoska kuchnia jest dość jakby elastyczna, jeśli chodzi o wszystko, więc możecie wymieniać wszystko na wszystko. Praktycznie. Nasze tortelle już się ugotowały, więc śmiało możemy je zacząć sobie wykładać. Najfajniejsze jest to, że one po ugotowaniu nie tracą tego swojego ślicznego warkoczyka, który mają na górze. Ja po prostu tak uwielbiam tą plecionkę. Jest oczywiście dużo prostszych sposobów na zamknięcie farszu, ale te na pewno zrobią wrażenie na Waszych gościach, mogę Wam to zapewnić. I pozostaje nam tylko okrasić to naszym pysznym sosikiem z pomidorkami. Teraz tylko, żeby było trochę bardziej kolorowo, porwiemy sobie. Pamiętajcie, że w kuchni włoskiej nie ma czasu na nic, bo są rzeczy ważniejsze do zrobienia. Więc tylko rzućcie trochę zielonego, trochę świeżego pieprzu. Et voilà. Możemy siadać do stołu.